Lip. Tak, to jest trochę dziwne w tej grze, nie wiem, wydawało mi się trochę dziwne, że nasza postać nie ma żadnego miernika powietrza czy coś w tym stylu. Nawet i tak, możecie powiedzieć, że no cóż, odkąd... Możecie powiedzieć, że tak, w istocie za często nurkować nie będziemy i w zasadzie będziemy po prostu przechodzić nurkując z miejsca na miejsce. Jednakże, nie wiem, większość FPS-ów, które nie miały tak bardzo rozbudowanego systemu, nie wiem, tej, czy interakcji z wodą, to zazwyczaj miały ten miernik powietrza. Tutaj po prostu nie. I zakładam, że moja postać może się udusić. Nigdy nie próbowałem sobie. W sumie to by było ciekawe do sprawdzenia. Moja dusza eksperymentatora po prostu się rozbudza. Hello? Śmiejący się cieniu? No, cień się śmieje ze mnie. Okej. Chciałem mnie zwabić, żebym spadł. A, nie zrobiłem jednej rzeczy, zdaje się. Zdaje, tutaj trzeba aktywować jakiś zawór, o ile pamiętam. A nie, w sumie tutaj trzeba wejść, tak? Coś mi się plączy lokację. Aha. Czas na kolejną halunę. Iu. Warunki sanitarne w tym szpitalu. Boże. Uuu. Straszne szkielety są naprawdę na końcu listy osób czy istot, od których chcę dostawać przytulaki, zatem nie. Dziękuję.
Jin, any word on Jankowski?
<laughs> Jaki efekt.
No, but I found some human remains. Impossible to ID without lab work.
That can't be him. His life signs are a little unusual, but he's definitely alive. He's got to be around there somewhere.
I'll keep looking.
No i tak, jeśli chodzi o Jankowskiego, to gra w sumie nigdy, co mi się podobało, trochę za dużo fabuł przeróżnych gier. Za dużo gier ma taką fabułę, która musi albo wyjaśnić wszystko, albo po prostu nie wyjaśnia niczego. O! God damn it. Jeszcze żyjesz?
Chciałem cię pięknie zabić kolbą tu. W każdym razie. Za dużo gier po prostu nie ma takich małych niuansów, które nie są do końca wytłumaczone i zostawiają nam pole do spekulacji. Nie, nie mówię tu o takich rzeczach jak dziury fabularne, bo to... Tak, zostawia miejsce na spekulacje, jednak... No cóż, nie jest... Jest po prostu przykładem... Cóż, złego pisania, nie czegoś zamierzonego. Chociaż tak, wielu pisarzy pewnie wielokrotnie tłumaczyło się, że coś tam było zamierzone. Okej, muszę przyznać, że to wygląda naprawdę, naprawdę ładnie. A. Po prostu takie spa industrialne. Czemu nie? Czy jakiś jest powód, że mogę tutaj zejść? Okej, chyba nie. A i tak, jak mówiłem w ogóle jeszcze wcześniej. <laughs> Jeśli chodzi o Jankowskiego, to jego los nigdy nie będzie nam wprost powiedziany. Jednak jest mocno sugerowane, że od tego ostatniego momentu, kiedy go widzieliśmy, czyli w interwale 2, kiedy po prostu gdzieś przechodził, to cóż, prawdopodobnie można uznać go za umarłego, czy jak to się ładnie mówi, zabitego w akcji, tak? Coś w tym stylu. W każdym razie prawdopodobnie, nie wiem, albo wybuch go zabił, albo... Nie, nie wybuch. Czym ja gadam? W każdym razie coś go zabiło i tak, nie żyje. Pomimo tego, że będziemy mieć jego wizję, jednak te wizje chyba same z siebie sugerują, że w istocie jest jakimś tam upiorem, czy innym dziwnym rzeczem. Okej, teraz może zabiję dwie ptaszki za jednym ogniem. No. Do tego miejsca można wejść z dwóch stron. Ja preferuję to, bo po prostu daje nam... Nie wiem, po prostu ogranicza tę otwartą przestrzeń, której, <laughs> jak mówiłem wcześniej, nie lubię. Okej, coś wybuchło za jego plecami. Nie, oczywiście tak, żołnierze, czy pozostali żołnierze przy życiu często będą zachodzić nas od drugiej strony. O Jezu. Nie, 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 o Jezu, granat. Nice. Był świetny unik z mojej strony. Okej, to coś zrobiło? A nie chcę. Chciałem go wysnajpić granatem. Czy to jest takie trudne?
To już wszyscy? Chyba tak. I tak, tutaj można wejść właśnie z tej strony, jednak jak widzicie, od razu to miejsce się tak otwiera i mamy tych ludzi na tych rampach, czy na tych pomostach. Tak. Prawdopodobnie bym zginął, gdybym wybrał drugą ścieżkę. No i tak. Tych dwóch przyjemniaczków postanowiło nadłożyć drogi, zignorować swoich biednych kumpli i po prostu zajść mnie od tyłu, nawet kiedy mnie tam nie było. No, to zgaduję, że nawet całkiem interesującą i dobrą sztuczną inteligencję można całkiem dobrze oszukiwać. Czy może nadużywać jej schematów.
You have one new message.
Hey man, I heard something crazy's happening over there. You alright? Let me know. We're still on for Friday, right? Call me back, bro. I hope you're alright.
End of messages.
No cóż. Niestety. Domyślam się, że odbiorca tej wiadomości nigdy, nigdy nie tego. Nie udało mu się. Nie wiem, co tam mieli robić w piątek, ale no cóż, nie udało się. Pewnie jakaś dobra popijawa. Jakieś dziwne przeczucie, że gdzieś tutaj jest ukryty booster. Chyba nie. Nie. Nie pamiętam, znowu tak, mówiłem wcześniej, że powinienem sprawdzić i nie sprawdziłem tych lokacji, zatem... Cóż, musicie mi wybaczyć. Albo nie, nie obchodzi mnie to. O, ta lokacja. Ta lokacja jest... Po prostu to bań. Ta lokacja praktycznie sumuje... Wow. Gościu był zapalony, żeby mnie trafić. Ta lokacja praktycznie sumuje... Dzień dobry. Mój brak skilla w tej grze. A ten pan miał przy sobie nową broń, którą mnie boleśnie trafił. Jak często powtarzam przy graniu w tę grę, nie ma nic złego w ucieczce, to jest po prostu taktyczny odwrót. I ratowanie skóry. Gdzie, co, jak? Come on, stary, zdawało ci się.
Moja postać w sumie nie wygląda tak różnie niż... Jeszcze twój kolega. I jeszcze twój kolega. Rany, jest ich sporo tutaj. Nie oszukuję. Nie wiem, czy pokazywałem w poprzedniej sesji, ale często potrafią... Dzień dobry. I said hello. Czasem potrafią, nie wiem, oszukiwać, czy po prostu być... Zgaduję, że bardziej realistycznie ogłuszeni wybuchem albo serią i po chwili wstają. Jednak to chyba cały czas oddziaływuje na ich punkty zdrowia. Powinno. Gdzie ten shotgun? Stracił shotgun? Nie, jestem nie pewien, że któryś z nich miał shotgun przy sobie. Chyba później trochę dostaniemy. Nie wiem, chyba zaraz nawet z przejścia do drugiej lokacji. Tak, to jest bardzo, bardzo duża strefa. No i przy okazji, kiedyś myślałem, że tak, można coś zrobić z tym zaworem i no, zdaje się, że chyba wskoczyć można od tej strony. Albo i nie. Wiem, że chyba tutaj wskakiwałem. A właśnie. Tak zawsze mnie to intrygowało. Po prostu mamy zawór pośrodku tego czegoś. Ja się zupełnie nie znam na industrialnych rzeczach, ani przemysłowych, albo jakkolwiek to nazwiecie. Na pewno nie znam się na oczyszczaniu wody, czy czymkolwiek u diabła jest ta fabryka. Czy to miejsce i myślałem, że to będzie coś fajnego, ale nope. To jest po prostu zawór, który nęci swoją tajemniczością. Nie jestem pewien, może tam coś jest? Warto jednak sprawdzić. Aha. Arr, wlazłem na to. Perfidnie na to wlazłem. No okej, to jest złe. Wow, straciłem cały boży pancerz.
Za bardzo się skupiłem na kanonadzie pistoletowej. Oh well. Na razie, właściwie przez całą grę, przynajmniej jeśli chodzi o ten poziom trudności, zdaje się, że nie ma zbyt dużego problemu z apteczkami. Zazwyczaj gra daje nam je dosyć równomiernie. Pamiętam chyba tylko... Pamiętam tylko jeden w zasadzie poziom, czy może nawet nie poziom, tylko lokację wewnątrz tego poziomu, która sprawiała mi pewne trudności, bo chyba jak coś przeciwnicy byli tak irytująco wytrzymali, że bardzo szybko wyskakiwałem z apteczek. Czyli mogłem, jak widzicie, mogłem przejść tym pomostem i pewnie to by było lepsze, jeśli chodzi o użycie granatu, jednak no cóż. I chyba właśnie tutaj trzeba użyć tego zawora. Tak, zdaje się, że tak. Aha, tak, pomyliły mi się lokacje. One trochę wydają... One w sumie trochę wyglądają podobnie do siebie. I to był w zasadzie jeden z większych problemów Feara, ponieważ w istocie trochę urozmaicili
According to police, an explosion that leveled a dockside warehouse this evening was most likely the result of an industrial accident. No injuries have been reported, but emergency workers are still on the scene.
bardzo przemysłowy wypadek z kulami i masą żołnierzy. W każdym razie o tym, to co chciałem powiedzieć, to to, że gra była dosyć momentami po prostu trochę monotonna ze względu na otoczenie, ponieważ, no cóż, cały czas mamy jakieś fabryki i tak dalej. Miejscami w istocie stara się to